Do utkania zwykłej tkaniny potrzebne było krosno drewnianej lub metalowej konstrukcji, na których można było wykonać dowolną ilość splotów. Niemniej jednak na wsi polskiej podstawowym splotem tkackim był splot płócienny, który pod, w powiększeniu wygląda troszeczkę jak szachownica. To znaczy jedna niteczka idzie pod spód, druga w górę, a w szachownicy pole czarne to tak jakby nitka szła pod spodem, a pole białe to jakby nitka szła górą, więc naprzemiennie. I w ten sposób zaplecioną tkaninę takim splotem potem wykorzystywano do szycia koszul, bielizny, obrusów. Tkano też tkaniny wełniane, które były ciepłe, wodoodporne i tak dalej. Więc tutaj możemy zaprezentować, jak tkało się ten splot płócienny. Na czym polega to przeplatanie nici? Mamy tutaj krosno pionowe, to znaczy, że nitki osnowy w dwóch rzędach idą nam z góry w dół. I wprowadzamy, czyli przeplatamy nitką wątku pomiędzy te dwa rzędy osnowy. Potem zmieniamy nitki te, które były z przodu, idą do tyłu za pomocą odpowiedniego urządzenia. Trzeba dosunąć nitkę wątku. Kolejnym splotem, który chcę przedstawić, jest splot pętelkowy sumakowy. Wprowadzając dodatkową nitkę w odpowiednim kolorze i grubości, mamy wrażenia kolorystyczne i sensoryczne. Splot sumakowy najczęściej stosowany był w makatkach, bieżnikach, czyli tkaninach dekoracyjnych.
Aby wykonać wzór sumakowy na makatce bądź na bieżniku, w zależności od zapotrzebowania, trzeba było mieć rozrysowany wzór geometryczny. Więc mając rozrysowany wzór, bierzemy nitkę i oplatamy dwie nitki osnowy, potem kolejne dwie nitki osnowy. I w ten sposób wprowadzona nitka daje nam ciekawy efekt. Wzory zwykle są geometryczne. I tutaj można też pofantazjować sobie. Aby wzór się trzymał, musimy przepleść splotem płóciennym dwukrotnie, żeby się nam, żeby to docisnąć. I teraz wracamy z powrotem w drugą stronę. Po przepleceniu wzór jest wypukły, co daje nam wrażenia sensoryczne i wizualne. Dwie niteczki, pod dwie nitki wkładamy włóczkę, okręcając ją. Bierzemy dwie kolejne niteczki, okręcamy i z przodu pomiędzy tymi nitkami wyciągamy końcówkę. Spuszczamy w dół, odcinamy. Kolejne dwie nitki pod spodem, górą okręcamy i pomiędzy dwie wkładamy. Drugim sposobem zawiązania węzełków jest taki, że mając gotową niteczkę, bierzemy cztery nitki, oplatam, rozdzielamy je na pół, oplatamy dwa końce nitki i ściągamy w dół.
Oplatamy, przekręcamy i ściągamy w dół. Po zrobieniu jednego rzędu przeplatamy splotem płóciennym, aby nasze węzełki nam się nie rozpadły. Raz i dwa. Dzięki temu mamy taką strukturę dywanową, węzełki jak w dywanie, mięciutkie.